Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o naszych wrażeniach z gry Kronologic. Kronologic to nowość od firmy Muduko, w którą zagracie od 1 do 4 graczy od 10 lat i rozgrywka zgodnie z informacją pudełkową zajmie około 30 minut. Nasze pierwsze wrażenia, kiedy w ogóle zobaczyliśmy zapowiedź tej gry, były takie, że będzie super, bo jest to gra detektywistyczna, to jest jeden z naszych ulubionych gatunków gier, więc jej, super, dawno żadnej nie mieliśmy, chętnie sobie rozegramy. Czy spełniła nasze oczekiwania, czy jest faktycznie grą detektywistyczną? Tego dowiecie się w dalszej części materiału. W pudełku znajdziecie trzy mniejsze pudełka, w każdym z nich znajdują się scenariusze i karty do tych scenariuszy. Oprócz tego w środku mamy ołówki, więc super, bo nie każdy ma w domu, a IKEA też nie zawsze jest blisko. Tych ołówków będziemy używać na planszetkach gracza. To będą zwykłe kartki, na których będziemy zapisywać notatki i na tych kartkach znajduje się też mapa opery. Oprócz tego mapa dołączona jest osobno, żebyśmy też mogli sobie na nią spoglądać. Mamy też tutaj dołączone zasłonki, żeby każdy gracz mógł ukryć to, co sobie razem notuje. One co prawda nie są za wysokie, więc jeśli ktoś chce, no to może się pochylić i zobaczyć, co tam notujecie. No ale liczymy oczywiście na uczciwość naszych współgraczy. A jak nie, to mogą zawsze dostać kopa pod stołem. To, co jeszcze znajdziemy w środku, to planszetki bohaterów. Tam się znajdują ludzie i planszetki miejsc. One będą nam potrzebne do tego, żebyśmy mogli sprawdzać wskazówki. Musimy tutaj bardzo pochwalić wydawnictwo Muduko za wykonanie tej gry. Pudełko, jak widać, jest niewielkie, natomiast znajduje się w nim w środku wszystko to, czego będziemy potrzebowali do grania. Ja tak sobie macham tą płytką, taką płytką, planszetką godzin, to co wcześniej <laughs> powiedziałam przez pomyłkę, że miejsc, dlatego że one też są wykonane z fajnego, grubego materiału, a do tego te wycięcia są super, ponieważ one pokazują nam konkretne wskazówki. Jeżeli dobrze sobie to ułożymy, to nie będziemy mieli szansy na to, żeby podejrzeć cokolwiek innego. Także ułatwia to życie, do tego wygląda bardzo ładnie. Jak gramy w Kronologic? Tutaj pierwsza gwiazdka, dla mnie i dla Bartka zresztą też, że dokładnie nie czytaliśmy opisu, ponieważ Kronologic to jest gra logiczna. Mi podczas rozgrywki ona bardzo skojarzyła się z Sudoku. Ja też nie grywam w tą grę za często, ale takie po prostu miałam odczucie. Mamy mapę naszej opery i w tej operze będziemy sobie zaznaczać, gdzie ktoś był i o której godzinie. Możemy sobie zanotować na przykład, że też była jedna czy dwie osoby o tej danej godzinie w tym miejscu i to, co najczęściej będziemy chcieli odkryć, to właśnie to, kto zabił i o której godzinie. Oczywiście to, co powiedziałam, to jest jeden z przykładów, bo nie będę Wam zdradzała każdego ze scenariuszy, też nie o to tutaj chodzi. Mamy możliwość zadania kilku pytań. Nasze płytki będą służyły do tego, żeby uzyskać odpowiedzi. I teraz na przykład możemy połączyć miejsce z godziną. Jeżeli wybierzemy na przykład godzinę trzecią i salę główną, strzelam tutaj nazwę, to pokaże nam ona na przykład, kto o tej godzinie tam się znajdował i na przykład czy był sam. Mamy odpowiedzi różnego rodzaju i co jest tutaj ciekawe, to to, że drugi gracz czy trzeci nie musi czekać na tego, który aktualnie zadaje pytanie, ponieważ część tych informacji przekazujemy również pozostałym graczom. Część jest tylko dla nas, a część dla tych graczy. W pudełku znajdujemy trzy mniejsze pudełka ze scenariuszami i każde z nich zawiera różne zagadki, ze względu na to, że one są podzielone na stopnie trudności. Także w sumie mamy aż 15 zagadek w tym jednym pudełku, natomiast na stronie wydawnictwo Muduko umieściło jeszcze 20 kilka dodatkowych zagadek do rozwiązania, także będziecie mieli co robić. Oczywiście ogrywanie tego któreś raz nie ma wielkiego sensu, więc możemy jedynie liczyć na to, że dodawane będą kolejne zagadki. Natomiast sądzę, że już te 30 plus to jest całkiem dużo, zwłaszcza jak na tak małe pudełko. Sama rozgrywka na dwie osoby jest ok. Można zagrać też na więcej, natomiast Bartek na przykład mówi, że to jest taka gra, w którą on chętnie zagrałby sam, a to się rzadko zdarza. Bartkowi też ta gra bardzo kojarzyła się z Sudoku, a on właśnie siedzi i czasami sobie pyka na telefonie wykreślanki i bardzo to lubi. Ja lubię to zdecydowanie mniej, lubię interakcje w grach, więc nie bawiłam się przy tej grze dobrze, zwłaszcza że jakoś to wyszukiwanie nie szło mi za dobrze, być może dlatego, chociaż też w gry często gram słabo, a i tak mam niezłą frajdę, w sensie słabo punktową. <laughs> W każdym razie jest to taka gra logiczna, typowo logiczna. My trochę oszukaliśmy się sami, dlatego że sami sobie dopowiedzieliśmy, że to będzie gra detektywistyczna, aż z ciekawości jak ją ograliśmy, to sprawdzaliśmy opis, czy ktoś nas oszukał, czy trochę zostało sprzedane nam coś innego niż faktycznie otrzymaliśmy. Mam na myśli sprzedane w reklamie. Ale nie, wydawnictwo faktycznie mówi o tym, że to jest gra logiczna, więc tutaj jest ona opakowana w coś bardzo ładnego, ale my w momencie, kiedy widzimy to pudełko, widzimy w środku, co się znajduje, to chcielibyśmy naprawdę więcej. Chcielibyśmy, żeby to była jakaś historia, jakieś rozmowy i nawet mimo tego, jeżeli tutaj miałoby to być coś logicznego, bo w tej grze szukamy czegoś, gdzie będzie spełniony jakiś konkretny jeden warunek. I metodą dedukcji, metodą eliminacji będziemy do tego dochodzić. Natomiast oczywiście w grach detektywistycznych jest podobnie, ale do tego dochodzi cała ta historia, cała otoczka i jednak tego bardziej oczekiwaliśmy od tej gry. Oczywiście to my sami sobie zrobiliśmy psikusa, niemniej jednak no nie jest to gra szczególnie dla mnie.